W dzisiejszym odcinku z Brawl Stars na moim kanale po raz kolejny zrobimy sobie coś nietypowego i coś, czego będę mógł żałować. Wszystko dlatego, że w dzisiejszym odcinku na moim drugim koncie otworzymy ponad dwieście dwadzieścia skrzynek, które zebrałem jeszcze przed aktualizacją, ale jeśli, moi drodzy, z tych skrzynek nie trafię nowego zadymiarza, to będę musiał sam sobie dać bana. Tak, moi drodzy, w Brawl Stars jest sposób, aby samemu sobie zablokować konto i jeśli w dzisiejszym odcinku z tych ponad dwustu dwudziestu skrzynek nie trafię nowej postaci, to będę musiał to zrobić. Zanim jednak pokażę wam, jak to w ogóle możliwe i jak to wszystko będzie wyglądało, to pod ostatnim odcinkiem z tej serii wbiliście ponad dwadzieścia tysięcy łapek w górę. No i zgodnie z umową, za każde tysiąc lajków pod tym filmem w kolejnym odcinku muszę wydać plus dziesięć złotych. To oznacza, że dzisiaj musiałbym wydać dwieście złotych na gemy, a potem za te gemy kupić coś innego, ale zrobimy sobie mały wyjątek. Gemów, jak wiecie, mam całe mnóstwo, więc stwierdziłem, że dwieście złotych jakby za lajki z poprzedniego filmu rozdam w wasze ręce. W dzisiejszym odcinku macie szansę na zdobycie karty Google Play albo App Store'a o wartości pięćdziesiąt złotych, za którą będziecie mogli kupić sto siedemdziesiąt gemów Brawl Stars, które będziecie mogli wydać sobie na karnet zadymiarski albo cokolwiek innego, co jest w sklepie. Żeby taką kartę zdobyć, wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał i walniecie obok dzwoneczek. I to jest, moi drodzy, najważniejsze, bo do wakacji lecimy po pięćset tysięcy subów. No i poza lajkiem oraz subem, na dole napiszcie również byle jaki komentarz, w którym napiszecie, czy macie telefon z Androidem, czy macie iOS-a. Z osób, które to zrobią, wybiorę dwie osoby, które otrzymają ode mnie po takiej właśnie karcie o wartości pięćdziesiąt złotych, natomiast kolejne dwie osoby będą mogły wygrać na Instagramie. Żeby mieć szansę na wygranie na Instagramie, wystarczy, że zaobserwujecie mój profil, mój nick na Instagramie to sitr0x pisane przez zero i polajkujecie najnowsze zdjęcie. Żadnego komentarza nie musicie pisać. Z osób, które to zrobią, również wybiorę dwie osoby, czyli łącznie, słuchajcie, czterech zwycięzców ogłoszę dzisiaj o dwudziestej w opisie pod tym filmem, żebyście nie musieli aż tak długo czekać. No dobra, moi drodzy, w takim razie przechodzimy do dzisiejszego filmu. Jak widzicie, jestem już na moim koncie i e, pokażę wam teraz zadymiarzy, na których mamy dzisiaj szansę. Postacie, które mogę e, trafić ze skrzynek, to Kiełek, Kruk, Leon, Sandy oraz, moi drodzy, najnowszy zadymiarz, czyli oczywiście Gale. U góry mam jeszcze kilka innych postaci do odblokowania, ale te postacie, moi drodzy, to są postacie z Alei Pucharów i je odblokujemy sobie w innym odcinku. No i tak jak mówiłem, słuchajcie, dzisiaj otwieramy dwieście dwadzieścia pięć zwykłych skrzynek oraz trzy duże skrzynki. Przypominam, że jeśli z tych skrzynek nie trafimy żadnego nowego zadymiarza, to sam sobie będę musiał dać bana i przez pewien czas nie będę mógł grać w Brawl Stars. Jeśli więc jesteście ciekawi, czy dostanę bana, to oglądajcie koniecznie ten film do końca, a póki co, moi drodzy, zaczynamy od pierwszej skrzynki. Mamy pierwszą skrzynkę, mamy dwa przedmioty, no ale jak widzicie, nic ciekawego. Druga skrzyneczka przed nami, jak widzicie, znowu mamy monety oraz dwa inne przedmioty. Również, no szczerze mówiąc, nic ciekawego tutaj nie było. Zastanawiam się, czy jak będzie jakaś nowa postać, to będziemy mieli tam, słuchajcie, na dole trójkę, czy może będzie po prostu dwójka, tylko że ta jedynka potem będzie się świeciła. Tego póki co nie wiemy, zobaczymy, poczekamy na pierwszą jakąś nagrodę.
No i zobaczymy, jak to będzie. Okej, słuchajcie, mamy pierwszą nową rzecz. Jak widzicie, mamy gwiezdną moc do Rose'y, która od razu nam wyskoczyła. I poza tą gwiezdną mocą nie mamy nic innego. Kolejna skrzynka przed nami, uwaga, naciskamy, stukamy, jak widzicie, niestety nowej postaci nie ma. Star Powery są super, gadżety są super, ale no, nie oszukujmy się, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku polujemy na nowe postacie. Jak widzicie, otworzyłem dosłownie kilka skrzynek, a od razu mamy kolejny Star Power ym, do postaci i tym razem jest to Star Power do Tary. Okej, lecimy w takim razie dalej. No powiem szczerze, że całkiem ciekawie to e, wygląda. Jak mamy Star Powery, to nie mamy innych nagród. Nie wiem, czy zawsze tak było, czy coś zmienili. Wydaje mi się, że kiedyś chyba było tak, że Star Powery były również z monetami i punktami mocy. Teraz, jak widzicie, jest to oddzielnie, ale spoko, może tak być, mi to absolutnie nie przeszkadza. Ja tylko bym chciał trafić dzisiaj jakąś postać, żeby nie dostać bana. Okej, słuchajcie, otworzyłem parę skrzynek, teraz kliknąłem przez przypadek dużą skrzynkę, no i zobaczmy, co tu będzie. Mamy monety, mamy punkty mocy do Max, mamy punkty mocy do B, mamy punkty mocy do Mortisa, ale niestety nowej postaci nie ma. Okej, w tym momencie, jak widzicie, zostało mi dwieście skrzynek zadymiarza oraz dwie duże skrzynki. Ja trochę jeszcze sobie tutaj potwieram, zobaczymy, czy uda się coś ciekawego z tego wydropić. No, póki co, poza tymi Star Powerami i punktami mocy, które się przydadzą, niestety, jak widzicie, nie ma nowej postaci, ani nawet żadnego gadżetu. Okej, mamy, słuchajcie, gadżecik do Pam. Jak widzicie, e, gadżet o nazwie Modulator Impulsów. No i ten gadżet być może za jakiś czas przetestujemy. sto osiemdziesiąt trzy do końca, otwieramy sobie kolejną. No i jak widzicie, niestety tutaj również nowej postaci nie ma. No dobra, zbliżamy się powoli do stu pięćdziesięciu skrzynek pozostałych oczywiście. Otwieramy kolejną, w tej również, jak widzicie, niestety nic nie ma. I powiem wam szczerze, że naprawdę zaczynam poważnie em, się tutaj martwić o to, że faktycznie sam sobie będę musiał zablokować konto. Otwórzmy, słuchajcie, jeszcze jedną skrzynkę, zobaczmy może teraz. No niestety, jak widzicie, również nie tym razem. I zagrajmy może jeden szybki meczyk, żeby e, troszeczkę mieć potem może większego farta. Okej, zagrajmy sobie meczyk w trybie Starcie Solo. Mam wybranego Spike'a. Na tym Spike'u mam bardzo mało pucharków, jeśli chodzi o e, to konto, ale to nic, moi drodzy, przynajmniej będzie, wydaje mi się, całkiem łatwo wygrać. I przyznam szczerze, że Spike'iem dawno nie grałem. Lubię tego zadymiarza, to była w ogóle moja pierwsza legenda e, na moim głównym koncie. Tutaj również, jak widzicie, jest to moja pierwsza legenda, więc no ten Spike jest mi wpisany. Mamy tutaj, jak widzicie, jakąś Jeskę, możemy sobie tę Jeskę od razu tutaj, mam nadzieję, porobić. Cyk, pięknie, Jessie pokonana. Mamy jeszcze sześciu pozostałych zadymiarzy. Co ta Rosa zrobi? Dobra, ona podejdzie do skrzynki, pięknie. Mamy ją teraz zablokowaną. No i jak widzicie, na spokojnie. Mamy, słuchajcie, pięć power cubesów, ale z tego, co widać w środku, jeszcze mamy całe mnóstwo skrzynek. Nie wiem, czemu nikt tych skrzynek jeszcze nie zebrał. Dobra, my sobie szybciutko je zbieramy. Mamy, słuchajcie, dziesięć, mamy jedenaście, no i tego, moi drodzy, nie da się przegrać. On ma, jak widzicie, bula, chociaż on ma siedem power cubesów, więc też całkiem sporo. Dobra, rzućmy mu tam szybciutko kolce. No i jak widzicie, elegancko.
Udało się wygrać, więc być może teraz szczęście trochę bardziej nam dopisze. Lecimy w takim razie dalej, sto pięćdziesiąt zwykłych skrzynek do otwarcia, potem jeszcze dwie duże skrzynki, no i zobaczymy, czy teraz będzie lepiej. Jak widzicie, no w pierwszej skrzynce nie bardzo, w drugiej również niestety nie, no ale próbujemy dalej. Okej, słuchajcie, mamy kolejną nagrodę. Przez chwilę myślałem, że nowa postać, ale jest, jak widzicie, Gwiezdna Moc do Rico o nazwie Odwrót Robota, czyli kolejny Star Power w dzisiejszym odcinku. No Star Poweru wypada naprawdę całe mnóstwo, ale postacie, słuchajcie, jak na złość nie chcą wypadać. Mamy podwajacz żetonów, super, przyda się do, do odblokowania e, karnetu, ale no chciałbym, słuchajcie, mieć tutaj nowego zadymiarza, żebym nie musiał sam sobie dawać bana. Okej, słuchajcie, kolejna nagroda, tym razem kolejny gadżecik, gadżecik do Piper o nazwie automatyczny celownik, ale jak widzicie, zostało nam, zostały nam sto dwadzieścia trzy zwykłe skrzynki, dwie duże skrzynki, no i postaci jak nie było, tak dalej nie ma. Już naprawdę tracę, słuchajcie, powoli wiarę w to, że uda się dzisiaj nowego zadymiarza trafić. Strzelcie łapkę w górę pod tym filmem. Mamy, jak widzicie, kolejny gadżet, bo jeśli zrobicie lajka, to może trochę chętniej ta postać nam wypadnie. Okej, zbliżamy się do stówki, jak widzicie sto sześć skrzynek nam zostało, tutaj niestety nic, otwieramy sobie w takim razie dalej. No i powiem wam, że nie jest lekko. Pech chciał, że mamy, słuchajcie, do trafienia głównie legendy, plus oczywiście Kiełka, który legendą nie jest, więc teoretycznie na Kiełka mamy największą szansę. No ale czy uda nam się go trafić? Powiem wam szczerze, że naprawdę zaczynam w to wątpić. Okej, uwaga, sto jeden skrzynek do końca, otwieramy sobie tę skrzyneczkę i mamy, ja dziękuję, gwiezdną moc do Daryla. Znowu myślałem, że będzie jakaś postać, ale jak widzicie, niestety nie. sto skrzynek zostało nam do końca, no i zagrajmy sobie jeszcze jeden meczyk, może po tym meczu te skrzynki będą trochę bardziej szczęśliwe. Tym razem, moi drodzy, zagramy sobie Frankiem w trybie gorąca strefa. Powiem wam szczerze, że strasznie mi się ten tryb em, spodobał, strasznie go lubię. Nie wiem tylko dlaczego wszyscy idziemy w ten sam okrąg, to jest takie trochę chyba nie bardzo. Dobra, cyk, szybki ulcik, ale niestety nie udało się. No niestety pech tak chciał. Tam mamy Emz, która w ogóle się nie rusza. Nie wiem dla właściwie dlaczego. Dobra, ona teraz pyk, prawie mnie pokonała, super, udało się. Szybki ult na Franka, pięknie, słuchajcie, zrobiliśmy to przed nim, więc mamy szansę go jeszcze pokonać. Szybki ulcik znowu, pyk, idealnie, słuchajcie, oj tak, tak, o to właśnie chodzi. Bardzo ładnie zagrane, ja muszę teraz uciekać przed tą Emz, udało się, świetnie. Jak widzicie, prowadzimy i wydaje mi się, że no dzięki temu zagraniu, które przed chwilą widzieliście, uda nam się to na spokojnie wygrać. dziewięćdziesiąt, moi drodzy, dziewięć i uwaga, stóweczka. Piękny meczek wygrany. No i może po, po teraz, po takim ładnym zwycięstwie, szczęście nam dopisze. sto skrzynek do końca, uwaga, moi drodzy, otwórzmy sobie teraz dużą skrzynkę, zobaczmy co będzie. Mamy w niej trzy przedmioty, ale niestety nie mamy nowego zadymiarza. Otwórzmy sobie jeszcze raz dużą skrzynkę, może akurat coś w niej będzie, uwaga! Sprawdźmy, no i chyba niestety, moi drodzy, nie. W takim razie zostało nam ostatnich sto zwykłych skrzynek zadymiarza. No i zobaczymy, czy uda się trafić jakąś legendarną postać. W sumie nie musi być legenda, może być jakakolwiek postać, byleby coś tam wypadło. Nie będę, słuchajcie, absolutnie narzekał, jeśli będzie to kiełek. No ale jak widzicie, póki co e, chyba niestety zbytnio się nie zanosi. Okej, słuchajcie, osiemdziesiąt skrzynek do końca i dalej niestety bez zmian. Naprawdę myślałem, że w tych dwustu ponad dwudziestu skrzynkach na spokojnie trafimy jakąś nową postać i że nie będę musiał sam sobie dawać bana.
No ale jak widzicie, wszystko wskazuje na to, że chyba jednak będę musiał. Okej, mamy kolejną gwiezdną moc, tym razem gwiezdna moc Del Primo. Strasznie dużo tych Star Powerów, strasznie dużo gadżetów nam dzisiaj wypada. No ale no nie oszukujmy się, zamiast tych Star Powerów, zamiast tych gadżetów, wolałbym, słuchajcie, nową postać, bo no gwiezdne moce i gadżety jakby nie zagwarantują mi, że nie będę musiał dać sobie bana. pięćdziesiąt osiem skrzynek do końca, słuchajcie, naprawdę szybko w te skrzynki klikam, szybko otwieram, bo chcę mieć to już za sobą. Jestem strasznie ciekaw, czy uda się jeszcze nową postać em, wśród tych skrzynek trafić, ale póki co, jak widzicie, ciągle mamy pozostałe przedmioty dwa w prawym dolnym rogu. No i dopóki tam są dwa pozostałe przedmioty, to raczej nic nowego nie będzie. Okej, słuchajcie, pięćdziesiąt cztery skrzynki do końca, zobaczmy, może w tej niestety również dwa pozostałe przedmioty były, więc nowej postaci nie ma. Otwieramy sobie dalej. Jak widzicie, no strasznie pechowo to wszystko e, dzisiaj wygląda, chociaż Star Powerów dużo, gadżetów dużo, na to narzekać absolutnie nie mogę. No ale dzisiaj chodzi nam głównie o nową postać. Błagam, już nawet nie chcę legend, słuchajcie, dajcie mi kiełka, ja będę naprawdę spełniony, jeśli kiełek w tych skrzynkach będzie. Uwaga, dwudziesta piąta skrzynka od końca, gwiezdna moc do Poco, nazwie Da Capo, ale nowej postaci nie ma. Okej, dwadzieścia skrzynek, słuchajcie, lecimy sobie szybciutko, ja chcę to przeklikać, chcę już mieć to za sobą, zobaczymy, jak to będzie. Uwaga, mamy ciągle, jak widzicie, pozostałe przedmioty dwa, klikam sobie jak najszybciej tylko e, potrafię. Mamy oczywiście monety, mamy punkty mocy do postaci, mamy piętnaście ostatnich skrzynek, uwaga, czternaście, trzynaście, odliczanie prawie jak w trakcie Sylwestra. No i teraz wszyscy razem dziesięć, moi drodzy, zobaczmy, niestety nie ma, dziewięć, uwaga, zwróćcie uwagę, nie ma, dobra, lecimy dalej, osiem, może teraz? Jezu, już myślałem, że nowa postać. Mamy, jak widzicie, gadżet do Franka o nazwie Aktywna Redukcja Szumów. siedem, dobra, gadżet super, ale może tutaj niestety dwa postać minuty, uwaga, sześć, może tutaj nie, moi drodzy, pięć, sprawdźmy. Nie, dwie, dwie pozostałe przedmioty, cztery, ja już naprawdę straciłem nadzieję. Uwaga, trzy teraz będzie, trzy skrzynki do końca, sprawdźmy, czy w tej, niestety też nie. Uwaga, moi drodzy, dwa, sprawdźmy. Mamy dwa pozostałe, pozostałe przedmioty, czyli nie. No i przed nami ostatnia, moi drodzy, skrzynka. Trzymajmy kciuki, żeby była tu nowa postać, naciskamy, otwieramy i mamy dwa pozostałe przedmioty, auć. Czyli niestety, słuchajcie, nie ma nowej postaci. Mam co prawda parę skrzynek jeszcze do otwarcia w tym karnecie, ale umowa na początku odcinka była, że otwieramy tylko te skrzynki, które zostały nam w prawym górnym rogu. Więc, moi drodzy, niestety muszę sobie teraz sam dać bana. W życiu, moi drodzy, głupszych rzeczy nie robiłem, ale żeby samemu sobie zablokować konto, musicie jakby wylogować z tego konta, potem sobie zaloguj. Tutaj oczywiście wpisać waszego, moi drodzy, maila, którego teraz wam nie pokażę, i potem wyskoczy wam okienko, w którym będziecie musieli wpisać specjalny kod. Okej, moi drodzy, ja już tego maila wpisałem i teraz, jak widzicie, mamy tutaj miejsce, aby wpisać kod i cały e, myk polega na tym, że jeśli, moi drodzy, wpiszecie tutaj kilka razy błędny kod, to zablokujecie sami sobie konto. Już wam pokażę, jak to wygląda. Wpiszmy sobie byle jaki kodzik, słuchajcie, jak widzicie, wyskakuje informacja, że nieprawidłowy kod, dobra. E, usuńmy go, wpiszmy sobie jeszcze jeden, pyk, wyślij, jak widzicie, nieprawidłowy kod i po kilku takich nieudanych próbach wasze konto zostanie zablokowane. Próbujemy, jak widzicie, znowu nieprawidłowy kod i prawdopodobnie teraz, gdy wpiszę, słuchajcie, jeszcze raz ten zły kodzik, Jak widzicie, wyskoczy nam komunikat, że zbyt wiele prób i ze względu bezpieczeństwa gry dostęp do konta został zablokowany. Spróbuj ponownie za dwadzieścia cztery godziny. I właśnie w ten oto sposób, moi drodzy, sam sobie dałem bana. Będę mógł wejść do gry dopiero za dwadzieścia cztery godziny, czyli mam dwadzieścia cztery godziny bez grania na tym koncie. Głównego konta nie będę sobie blokował, ale tam też nie będę grał, słuchajcie, skoro mamy zakaz, to mamy zakaz. Pamiętajcie właśnie o tym, żeby nikomu nie pokazywać waszego maila, żeby nikt wam czegoś takiego nie zrobił, czyli żeby nie zablokowali waszego konta. No ja teraz, nie wiem, idę się uczyć, bo nic lepszego do roboty mi nie zostało. Tak czy inaczej, jeśli ten film się spodobał, strzelcie łapkę w górę. Myślałem, że w tych ponad dwustu, słuchajcie, skrzynkach uda się trafić jakiegoś nowego zadymiarza. Niestety nie tym razem. W kolejnym odcinku będziemy próbowali. Pamiętajcie, że im więcej lajków, tym więcej pieniędzy będę musiał wydać. Subskrybujcie kanał, bierzcie udział w konkursie na kartę Google Play albo App Store'a. Trzymajcie się i do zobaczyska.